Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, we wtorek szóstego tygodnia wielkanocnego. Dzisiaj obchodzimy święto świętego Andrzeja Boboli, męczennika i patrona Polski. I dzisiaj właśnie w Ewangelii według świętego Jana słyszymy o tym, jak Pan Jezus modli się do swojego Ojca, prosi swojego Ojca, aby wszyscy stanowili jedno, tak jak On, czyli Jezus z Ojcem stanowią, z Bogiem. I zobaczcie, że jest to modlitwa, jest to prośba, którą kieruje Pan Jezus do swojego Ojca. Zobaczcie, że zachęca nas właśnie w ten sposób, abyśmy tak jak Oni wszystko robili w jedności, abyśmy i my starali się tworzyć jedną wielką wspólnotę dzieci Bożych. Myślę, że gdyby Chrystus nie tworzył jedności z Ojcem, ciężko byłoby Mu ofiarować całe swoje życie, ofiarować się na krzyżu dla naszego zbawienia. Ale poprzez to, że właśnie przyszedł wypełnić misję, którą zlecił Mu Ojciec, jest w stanie to uczynić, bo tworzą jedno. Zobaczcie, jak ważna jest jedność w rodzinie. Kiedy to rodzice wzajemnie się szanują, kochają, to się przekłada na relacje z dziećmi, a to później przekłada się również na relacje, czy to w pracy, czy w szkole, czy w innych miejscach, w których znajdujemy się na co dzień. Jak ważna jest jedność budowana we wspólnocie, czy to tej rodzinnej, czy to tej kościelnej, czy w innej jakiejkolwiek wspólnocie jesteśmy. Ale wszystko bierze się z tego, że patrzymy na Chrystusa i patrzymy na Boga. Tak jak oni jedno stanowią, tak my powinniśmy stanowić jedno. Do tego jesteśmy zaproszeni. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego wtorku. Pozdrawiam z Bogiem.